Hejka, e, dzisiaj kolejny teścik z, z camembertem, ale jeszcze ten sam. E, ja, wam, ja, wam, ja wam pokażę, jaka nowość weszła. Takie coś. No. I z różnymi rzeczami, czyli na przykład e, rzodkiewką i e, ogórkiem. Dobra, pierw próbuję sam. Ech. Dobra, próbujemy dalej. Z ogórkiem. Oho. Mm-mm. Nie próbujcie. Nie róbcie tego w domu. Teraz to. Oj. Ech. Ogórek już był lepszy. A może tego ogórka z rzodkiewką? To już połączenie było gorsze. Subskrybujcie kanał. Bajo!